Witam bardzo serdecznie, ja się nazywam Małgorzata Kospin. Bardzo się cieszę, że jesteście dzisiaj ze mną właśnie i oglądacie ten film. A film dzisiaj będzie opowiadał o tym, jak dokonywać oceny, i to oceny kontaktów interpersonalnych naszych seniorów. Zatem zapraszam do oglądania już teraz. Przed tym, jak przejdziemy jeszcze do tematu odcinka, to bardzo zachęcam do tego, żeby subskrybować kanał, żeby wcisnąć na dzwoneczek. Dzięki temu będziecie powiadamiani automatycznie o tym, że coś nowego pojawiło się na moim kanale. Zatem przejdźmy już do tematu odcinka, czyli do oceny naszego seniora pod kątem właśnie tych, tej komunikacji interpersonalnej, bycia z drugim człowiekiem. Żeby odpowiedzieć sobie na pytanie właśnie, jak nasz senior komunikuje się ze społeczeństwem, musimy właśnie znów stworzyć taką ocenę. Ja już kiedyś mówiłam w filmie dotyczącym samoobsługi, że właśnie żebyśmy zrobili sobie, ocenili naszego seniora pod czterema tym razem kątami. Załóżmy, że będziemy oceniać od zera do pięciu, to jest nasza skala. I przy każdym z tych pytań, które za chwilę Wam zadam, bardzo proszę, żebyście pomyśleli o jednym seniorze i właśnie pod jego kątem odpowiadali na zadawane przeze mnie pytania. Do każdego z pytań dostawiamy odpowiedź od zera do pięciu, gdzie zero to jest najgorsza z możliwości, pięć to jest ta najlepsza z możliwości. Zatem zacznijmy. Kontakty interpersonalne. Czy nasz senior nawiązuje w ogóle kontakt? Czy nawiązuje kontakt wzrokowy, czy nawiązuje, jeżeli widzi kogoś po raz pierwszy, czy jest w stanie porozmawiać z tą osobą, czy jest w stanie zwrócić się do niej z jakimś pytaniem, czy raczej jest wycofany, czy raczej nie podchodzi do nieznanych osób, jest bardzo Jest bardzo taki na dystans, bym powiedziała. Jeżeli jest bardzo na dystans, jeżeli nie potrafi się zaangażować w rozmowę z kimś, kogo nie zna, to stawiamy zero. Jeśli natomiast ma bardzo dobry kontakt z nowo poznanymi osobami, stawiamy pięć. Wszystko zależy od tego, jak nasz senior funkcjonuje. Możemy oczywiście wstawić inne cyfry w zależności od tego, jak nam się wydaje, że na przykład pani Krysia ma dość dobry kontakt z osobami, których nie zna, potrafi z nimi porozmawiać, natomiast bardzo wylewna nie jest. Stąd też widzimy, żebyśmy postawili tutaj ocenę cztery na przykład. Następne pytanie to jest to, czy nasz senior potrafi rozmawiać, czy ma kolegów w swoim gronie, czy ma osoby, z którymi, z którymi się koleguje, nie jedną, a trochę więcej. Właśnie jak wyglądają jego relacje z osobami, które już zna, które, z którymi przebywa na co dzień. Czy um, jest tak, że jest zupełnym samotnikiem i lubi tylko swoje towarzystwo? Czy ma maksymalnie jedną osobę, z którą rozmawia, z którą um, się koleguje? Czy może tych osób w jego otoczeniu jest dużo, dużo więcej i jest w stanie właściwie z każdym um, nawiązać kontakt? Tutaj mówimy w tym drugim punkcie o osobach, które już nasz senior zna. Załóżmy, że mówimy o pani Krysi i pani Krysia, widzimy, że ona to tak lubi tylko mieć jedną koleżankę i ona z nikim innym właściwie nie wchodzi w żadne relacje. Stąd też wydaje nam się, żebyśmy postawili w tej skali od zera do pięciu, byśmy postawili ocenę dwa pani Krysi. I to jest jej ocena za kontakty interpersonalne z osobami, które już zna. Następnie przechodzimy do pytania trzeciego. Czy nasza pani Krysia jest osobą pomocną? Widzimy, że jeżeli chodzi o pomoc, personelowi pomaga właściwie, natomiast osobą, z którą, z którą ma kontakt, no nie za bardzo. I ona jest właściwie taka niechętna do pomocy. I tutaj widzimy, że też byśmy właściwie postawili ocenę tak dwa, trzy. Załóżmy, niech to będzie ta nasza trójka.
Bo czasem pomaga, jak ma lepszy dzień, ale z reguły tego nie lubi robić. I ostatni już punkt, na którym dzisiaj się skupimy, to ym, funkcjonowanie naszej osoby starszej w domu pomocy społecznej. Jak ona funkcjonuje? Czy właśnie ma jakieś problemy, konflikty z personelem? Czy też jest bardzo taką osobą ugodową, bardzo taką e, miłą, sympatyczną, z którą możemy porozmawiać i która naprawdę e, za każdym razem, kiedy się spotykamy, kiedy się widujemy, ona jest i jest zawsze otwarta, dba o placówkę tak jak o własny dom. Zauważcie, to jest dom pomocy społecznej, dom. I ona właśnie tak się czuje, jak w domu. Zatem tutaj widzimy, że ta nasza pani Krysia no nie do końca się identyfikuje z naszą placówką. Ona dom uważa za dom rodzinny. Placówka to jest dla niej, powiedzmy, miejsce wygnania i nie czuje się tam dobrze. Dlatego właśnie ma ograniczoną ilość znajomych, dlatego nie za bardzo lubi pomagać i właściwie dom to miała kiedyś, a już dziś to, co ona przeżywa, nie nazywa miejsca, w którym jest domem. Stąd też tutaj postawimy także ocenę dwa, bo zaobserwowaliśmy właśnie takie zachowania u naszej pani Krysi. I teraz zobaczmy, patrząc na te wszystkie oceny i widząc, jak się zachowuje nasza pani Krysia, mo- możemy dojść do wniosku, że właściwie tutaj możemy zacząć pracę z panią Krysią albo na poziomie właśnie poszerzania jej znajomości, poszerzania jej grona osób znajomych, albo możemy tutaj ingerować w pomoc, w pomoc drugiemu człowiekowi, ale nie zmuszając ją do tego, żeby jakieś czynności wykonywała, tylko właśnie zapraszając ją, bardziej jeszcze włączając ją w życie domu. No właśnie, te dwie rzeczy, one się bardzo ze sobą łączą i właśnie w taki sposób przedstawiania jej, co się dzieje, czy rzeczywiście ma tak bardzo negatywne podejście do placówki, tłumaczenie, może spotkanie z psychologiem. To wszystko, te nasze działania, one powinny bazować na tych wszystkich elementach, które zobaczymy przy ocenie, że są takie nie za bardzo, że kuleją, gdzieś jest brak. I nad tymi brakami powinniśmy te braki właśnie uzupełniać. Możemy znów wpisać te oto rzeczy do swoich planów indywidualnego wsparcia pani Krysi. Ona będzie dla nas właśnie tutaj przykładem osoby, która ma trudności w kontaktach interpersonalnych. Chcemy te kontakty polepszyć, stąd też właśnie wpisujemy jako cel zadanie na pół roku, na rok, trzy miesiące. Wpisujemy zadanie, że pani Krysia bardziej będzie się utożsamiała właśnie z domem, że będzie miała, poszerzymy trochę jej mm, liczbę znajomych w domu, że porozmawia ona z psychologiem raz czy drugi, że może nawet całą serię spotkań właśnie takich z psychologiem będzie miała zagwarantowanych. W taki oto sposób możemy świetnie dokonywać oceny stanu naszych seniorów, z którymi pracujemy. Na tej bazie możemy tworzyć cele, które później umieścimy w indywidualnych planach wsparcia. Jeżeli nie pracujemy w domach pomocy społecznej, jeżeli jesteśmy opiekunami, jeżeli jesteśmy terapeutami, którzy pracują w domu z seniorem, także możemy wykorzystać te wszystkie elementy do oceny naszego seniora, do tego, czy lubi wychodzić na zewnątrz, czy ma znajomych, czy ma kontakty z rodziną, czy właśnie jak jego funkcjonowanie na terenie mieszkania wygląda, czy traktuje mieszkanie jako swój dom, czy nie za bardzo. Odpowiadając sobie na te pytania, znów zobaczymy pewne braki i pewne z pewnością miejsca, w których senior bardzo dobrze funkcjonuje, ale tam, gdzie są braki, staramy się te braki wypełnić, pouzupełniać. Mam nadzieję, że ten film był przydatny. Jeśli tak, proszę zostaw łapkę w górę, napisz komentarz. Zapraszam Cię do subskrypcji, do wciśnięcia na dzwoneczek. Ja się nazywam Małgorzata Kospin i życzę Ci pięknego dnia z uśmiechem, bo uśmiech to sposób na młodość. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Pa!